Od początku zimowli, proszę Państwa, ten ul ma tutaj problem z myszą. Już dwa razy sprzątałem i tym razem wkrętami złapałem, bo normalnie mysz wzięła i to wydarła. Na początku jeszcze takie aluminium było, tak? <clears throat> Także ona tutaj zamieszkała i nie odpuszcza tematu. Przed chwilą właśnie wszedłem w ten ul i normalnie widziałem tą mysz, nie? Prawie złapałem, ale no trochę brakowało. Wezmę, założę rękawice, bo trzeba niestety, ale parę ramek odsunąć tą mysz. Yy, schwytać trzeba, tak? Rodzina pszczela żyje i atakuje. O, widzicie, się obudziły. A ja chciałbym namierzyć tą mysz, wygonić albo ją złapać. No niestety, ale trzeba coś z tym zrobić. Uciekła niestety. Składamy i spadamy. Już jedna. No niestety. No w grudniu chyba żądła jeszcze nie dostałem. No ale to taka sytuacja bardzo kryzysowa, bym powiedział. Ogólnie nie jest powiedziane, że pszczoły by nie przetrwały zimy, ale takie niepokoje spowodowane myszą sprawiłyby, że byłoby większe zużycie pokarmu spowodowane stresem i ogólnie osłabnięcie rodziny, większy osyp. Im słabsza rodzina, no to tym cięższa zimowla. Słabsza rodzina to też choroby. I słabszy start na wiosnę. Nie wiadomo, co by było, ile by przeżyła, tak?
No nic, przejdę się jeszcze po pasiece, zobaczę po wylotkach, czy wszystko wygląda w miarę ok. I wpuszczę tu kury. Niech grzebią. A kurde, ta mysza mi tutaj gdzieś zwiała pod ten, pod spód. Także no, żeby kot był, to by ją dorwał. No nie zdążyłem, taka szybka, nie? Pod ulami zaczęła spierniczać i nie dało rady, no niestety.